Siemanko, witajcie z tej strony Natii i dzisiaj będziemy trollować ludzi jako kaktus. Mam go tutaj gdzieś zapisanego, tylko już zapomniałem gdzie. Specjalnie mam takiego mojego skina, aby ludzie się nie skapli. No, no i już go nie mam, no. Ale dobra, zrobimy sobie. Gdzieś on tutaj, gdzieś go tutaj będzie. Gdzieś będzie ten strój właśnie. Nie, to nie tu. O, tu. Tu jest ten kaktus. Niech będzie jakieś zielone ubranko. Albo tu. Piszemy sobie. Hmm. Też nie. Hmm. Dobra, niech będzie. Bo weźmy sobie tamten. Green. Piszmy, bo tam był. Może ten. No, ten jest najlepszy. Tu też sobie wpiszmy green. O. Szkoda, że tej takiej koszulki, albo... Git. Jest git teraz. Ściągnijmy sobie włosy. Kolor skina z- zmienimy na taki o. Buzię też sobie zdejmijmy. Gotowe, teraz się zmniejszamy. Patrolujmy ludzi. Najlepiej gdzieś, gdzie by ktoś był. O, weźmy sobie jeszcze. Tu był taki woreczek. Weźmiemy go sobie. O. I co jeszcze było potrzebne? Nic. Po prostu. Uchylone drzwiczki. Nie, czekaj. Czekajcie, czy ktoś tu jest? To jest najlepsze pytanie. Tu nikogo nie ma.
Ale ktoś jest w drugim domu. Może te tu nie, chyba nie zadziała, chociaż. Tak, żeby nas nie widział. No bo czekajcie, zapiszmy sobie może tego skina. Zmienimy na mojego. I wejdźmy na niezwykle dom. Nie, czekaj, będę tutaj. Hmm, jakby tutaj wejść. Wejdę sobie tutaj, tędy. Nie, tu nie zadziała. No, zbanowali go chyba. Nie, muszę wziąć te łóżeczko. Tak robiło? O, jestem, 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 jestem. Weźmy sobie. Będzie podejrzliwe. O, idzie, on tu idzie. Idą tu, albo mi się wydaje. Ale to nas może nie zauważyć, chociaż idzie tu, idzie. Uda się. Bo czekajcie, jakieś inne miejsce, inne miejsce. No nie wiem, czy nas by teraz zauważył. Jest, jest tu, to tu zostaniemy. Jestem chory i mogę się odwodnić. Musiałem wziąć łyka wody.
On tu nie idzie. W tym jest problem. Więc wynosimy się stąd. Musi on gdzieś tu być. Jakiś ktoś, gdzie mieszka. W sensie, gdzie ktoś musi być tu. By to się udało. Sam się na to nie nabiorę, ja. W sensie bym się na takie coś nie nabrał, ale ktoś inny może się nabrać. Nie, tu nikogo nie ma. Ale jest jakieś jedzenie, albo mi się tylko wydaje. Nie, to nie jedzenie. Dobra, wychodzimy. O, tu ktoś jest. Wejdźmy sobie tu garażem. Stańmy sobie tutaj. On tu zejdzie. Jest tu, jest tu, jest tu. Poszedł. On mnie chyba nie widział wtedy. Nie widział mnie, ale się udało. Dobra, jest tu, on tu jest. O, są, jest, jest dwóch. Nie widzi mnie. Nie widzi mnie, co jest. Albo udają. Udają, że mnie nie widzą. Nie widzi mnie. Jakim cudem? Czy to jest śmieszne? Poszli se. Dobra, idziemy do kolejnego domu. Tu się prank udał, to powiem akurat. Czy ja kogoś tu widziałem?
Weźmy sobie gaśnicę, żeby to było realniejsze. Bo, bo oni tu gaszą. Zbanowali mnie. Czemu? Wzięli pewnie, że jestem kaktusem, ale nie, bo ja to jest akurat w takim dość miejscu. O. Ktoś tu jest. W tym domu byłem już. Jest. Zbanowali mnie. Czemu ci są tutaj tacy ludzie? Dziwne, ale prank się jeden udał. Jestem na jakimś rosyjskim, rosyjskim serwerze. Bo wszyscy tutaj są Rosjanie. Albo większość. Drzwi są otwarte. Nikogo tu nie ma. Jest gotowy dom po prostu. No kurde. Nie ma nikogo tu. Więc tak, zapraszam na mój serwer Discord. Nazywa się Widzowie Natii i Ego. Widzowie Natiego. Przez dwa i. I można mnie dodać Natii i i podłoga y ty. No są tu, są tu. Idealne miejsce. Idealne miejsce. Nie, zbanuje mnie. Wiem. No, kto by się spodziewał. Na początku mnie, nie no, widzieli mnie na stówę. Tu ktoś może być.
Pozasłaniane jest wszystko, więc nie widzę. Chyba. Nikogo nie ma. Myślałem, że ktoś tu jest. Tam ktoś jest. Biorę sobie. Chyba nie widzi mnie. Nie no, widział mnie. Chyba. Albo raczej. Czy on tu wróci? Ale głodny jestem. E, dobra. Kończymy ten odcinek. Zbanował mnie. Nie wiem czemu. Jeszcze tutaj strolujmy i będę kończył ten odcinek. Dru- po raz drugi strolujmy tutaj. Nie, tutaj nie byłem. Zbanowali mnie. No czemu? Wszyscy mnie tu banują. Nie udało się nam strollować. Ja dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. I będę się zwijał. Pa, pa!